Zrobimy sobie dzisiaj Bowie Knife'a. Co będziemy potrzebować, czyli szablon, e, tekturę modelarską o grubości jednego milimetra i dwóch milimetrów i tą część wycinamy z e, grubości jednego milimetra. Jest to pełny szablon. Możecie sobie odrysować, wydrukować z internetu, jest na goglach i tak dalej. E, następnie odcinamy od szablonu tą część i wycinamy z tektury dwumilimetrowej dwa takie, dwie takie części. One razem będą tworzyć całość. Następnie odcinamy kolejną część gwo-, głowni i wycinamy taką małą część z tektury jednomilimetrowej. Tak właśnie się ona prezentuje, jest dość mała. I następnie ze środka odcinamy tą właśnie część. Takie wgłębienie, które jest na ro-, na rękojeściu. I wycinamy części do stworzenia rękojeściu. Wszystkie części już mamy, e, czyli zabieramy się za sklejanie. Używamy zwykłego kleju, rozsmarujemy pędzelkiem i sklejamy wszystkie części do kupy. Tak jak tutaj widzicie. I kolejną część. Potem najlepiej, żeby to trochę przeschło. E, ważne, żeby nie położyć bezpośrednio w ciepłym miejscu, ponieważ nam się to wygnie. Tylko przycisnąć czymś twardym i prostym. E, doklejamy właśnie kolejną część. Widzicie, widzicie te malutkie takie, no mało, mogłem to wyciąć, e, z innej, od razu też, e, z rączką, ale tak to bym musiał wycinać razem cztery, a nie dwie, ponieważ ta jest z jednego milimetra, ta z dwóch. I też rączkę przyklejamy. No i prezentuje się to tak. Teraz będziemy się zabierać za oklejanie tego papierem. Odrysowujemy od zwykłej kartki szablon. Wycinamy go. E, sprawdzimy zaraz, czy pasuje. No, mniej więcej pasuje. Nie musi być bardzo dokładny, nawet lepszy, lepiej jakby był trochę większy. I przyklejamy go, smarujemy całą część, e, noża klejem i go przymocujemy, przyklejamy. Tak jak widzicie, tutaj zaginam, żeby był taki w-, trochę efekt naostrzenia. Na pewno to lepiej wygląda, jak okleimy papierem, niż jakbyśmy nie okleili.
Tak jak mówiłem, troszeczkę lepiej większy wyciąć, bo widzicie, są te wgłębienia. Papier musi większą powierzchnię pokryć. A jak nam coś zostanie, spo-, spokojnie można zaciąć. Teraz wycinamy pasek i będziemy oklejać boki noża. Musimy zmierzyć sobie grubość. Tak jak tutaj widzicie, smarujemy klejem i przyklejamy kawałek papieru, żeby z tej strony nóż był też oklejony. Tak właśnie się prezentuje, już jest oklejony. Będziemy się teraz zabierać za malowanie. Do malowania użyłem markerów. Chciałem zobaczyć, jak to wyjdzie i w sumie bardzo fajnie wyszło. Tak właśnie się prezentuje, już końcowy efe-, efekt i rękojeści. Teraz malujemy na czerwono głownię. Będzie to skin Crimson Web, szkarłatna sieć. Tak właśnie wygląda już po malowaniu. Teraz będziemy musieli zrobić, e, pajęczynę. Losowo zrobiłem ołówkiem, e, takie wzorki. To nie jest jakoś tak, e, skopiowane w stu procentach, zwykłe, po prostu samemu to zrobiłem. Teraz poprawiam to czarnym długopisem, żeby lepiej się prezentowało. I tak właśnie wygląda nóż. Hmm, w ogóle dzięki za oglądanie. Myślę, że Wam się filmik spodobał. Co sądzicie o takim wykonaniu, malowaniu, bo pierwszy raz to robiłem. Myślę, że wygląda super i jest bardzo łatwy w wykonaniu. Nie musimy się paplać w farbie. Zapraszam też do udziału w konkursie, który jeszcze, e, jest aktualny do trzynastego maja. I z mojej strony to tyle. Myślę, że Wam się podobało. Pochwalcie się też własnymi pracami. No i co będę dużo mówił. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym odcinku.